Do pracy Najkrótszą drogą, najkrótszą, bo się mówi najkrótszą drogą.
Po co?
Idę. Bo spóźniony byłem 5 minut, rozumiesz? I idę tam przez siatkę koło KCMB, tam siatka taka opuszczona, przechodzi Tak, no.
Co przychodzili na śniadanie.
I ja na tą siatkę, tak, i ta siatka zasprężynowała. Ja z katapulty. I na lewą nogę bach. I pięta. Gorąco mi się zrobiło, sierpień, leżę, siedzę w rowie, wołam z daleka, że mi ktoś pomógł. A tam był tam na magazynie, był taki Leszczyński, ja mówię, wołam do Leszczyńskiego. Co się stało? Buta nie mogę zdjąć, człowieku, napuchnięte, wszystko. O matko, złamanie. Bach, doprowadził mnie tam do dyżurki, pogotowie, rozumiem, mnie zabrało i jedziemy do szpitala, rozumiesz, tu do naszego. Ten Zarański był ten chirurg, który bada, zdjęcia robi. Złamanie kości piętowej nogi lewej. Tak tam pisał. Złamanie kości piętowej nogi lewej. Dobrze. Ile? Odległości 2 mm. Pęknięcie. O matko, co to jest? Co to będzie?
Co to będzie?
Ja czerwony cały. Zdjęcie. I w gips mi kładzie. Tam w szpitalu u nas, w gips mi kładzie. Tak dotąd. Takiego bucika mi zrobił.
Czerwonego.
Ale mówię, ja bym się tutaj z panem kłócił, bo dlaczego, że trzeba do Buska jechać, tam jest specjalista. Pan ma skomplikowane złamanie.
Podesek.
To podesek, tam to jest specjalista podesek.
My podeski, dwóch tam jest.
Dwóch podesków jest.
My podeski, ja wam dam kurwa deski.
Tak, specjal.
Podesek Marcinkowski, Bałtyka, najlepszy.
No. Marcin i ten drugi, Stefan. No.
Marcin.
Marcin Stefan. I Bach.
Koledzy.
Ja bym, żeby pan tam pojechał. Dobra. Na drugi dzień jadę. Wziąłem Warzechę Dziadka, samochodem Jedzidek zabił Warzecha, ten sąsiad, jedziemy do Buska, do szpitala. Patrzymy, co to jest? Taki bucik?
Chuj, kurwa, posrany cwaniak biznesem.
Co to jest?
On to nie powiedział, że nie można ze mną gadać.
Pan ma złamanie skomplikowane.
Pierdoli.
Dotąd trzeba założyć. O matko boska.
Nie, zobaczę
Co to ma znaczyć? Tak? Do dyżurek pielęgniarek idę, na stół, nogę wykładam, a tu mi jedzie. Tym
Z kominiarzami
piłeczką taką.
tego PKM.
Taka jest, ile ona ma obrotu? 2500 na minutę? Nie, na sekundę! Ona ma 2500.
A jak chodziła ps?
A jak to było słychać?
No i ja nogę tak, no i mi tnie. Tutaj, no i tak.
Ale jak to słychać było?
Ja tak siedzę, nogę wystawiłem, tnie mi taki gościu, nie podesek, tylko ten, nie podesek, tylko tego jego aplikant, no jakiś jego asystent.
Ale jak to było słychać? No nie wiem, no. Adept.
I taka piłeczka, ja o, jak boszem, jak boszem.
No i tak, co jest, co jest, co jest? Co pan tu robi? Pan by mnie przeciął!
Jak ta piłka robiła? Jak ta piłka robiła?
Pan by przeciął mi rękę! Co pan mi tu robi?
Ty, ale jak ta piłka robiła?
Bo ja się, a tam miałem pod spodem, jeszcze jak to mówi, watę. Tam się czułem te ciepło tam. Nogę mi tnie, no nogę mi tnie. I tak. Brzeszczot, brzeszczot, brzeszczot. Jak się jedzie brzeszczotem, nie to... A ja tak, tu! I nogę, rękę wziąłem tak, jemu odbiłem. Co pan robi? Co pan robi, panie? Podesek przychodzi. Co, o co tu chodzi? Bo ja krzyczałem. No, nie! Do połowy mi dociął, do połowy. Nie, ja chcę inaczej. Zobaczyłem tam nożyce. Leżą nożyce takie, wiesz. No chirurgię.
Jak sekator, jak sekator.
Tak, tak. A czy ja mogę? Pytam się tego ordynatora Podeska, czy ja mogę sobie sam to zrobić? A tak, tak. I sobie wziąłem tak i wtedy uspokoiłem się, wziąłem ten sekator, nogę tak, o tak, o tak. I tak, i tak. I tak pomału, wtedy byłem bezpieczny. Tak, pyk, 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 pyk. I sobie tym sekatorem przecinałem. Ten gips, ten gips.
A nogę ci przeciął?
I wziął tak. Rozłożył ten gips, tak, kurwa. Bach, zakładamy. Znowu gips nowy. Dotąd, kurwa mać. Te pielęgniarki latają tutaj. Tu mi, dotąd, dotąd miałem w gipsie. Kurwa, sierpień, matko, bo gorąco. Tu mnie szczypie. Wziąłem sobie ten sędzi, no.
Spędzi.
Taką wziąłem sobie kiedyś kabinkę, żeby tam sobie ruszać, bo mnie swędziało jak skurwysyn.
A smród?
No i kurwa. No to było no, 5 lat temu, nie wiem, 7 lat temu. Tak było.
Odszkodowanie dostałeś? Przejebane.
A, i wtedy, kurwa, mogę mówić. I wtedy mogę mówić, bo już nie pracuję tam. I co? Do BHP-owca mówię tak. No ja szedłem do pracy. W drodze do pracy, tak, się należy odszkodowanie, no jak to? Ale którędy szedłeś? Przez bramę wjazdową? Nie. No to cicho. Dobry chłop, no. Ten szepczy już. Ojciec.
Wiem, od góry tam, z góry.
No szepczy. Dobry chłop.
Dratewka, tak?
A, szepczy, szepczy. Nie ten Krzysiek Szepczy, tylko jego ojciec.
Dobra, no zgadzam się. A chuj.